Kiedy mówimy o mitach, w tej dyskusji o Hitlerze i jego generałach, Hitler wielokrotnie wykazywał się talentami wojskowymi na poziomie operacyjnym i strategicznym w kontrze do swoich zawodowych generałów. To Hitler wsparł koncepcję Mansteina, tak zwanego ciosu sierpem w kampanii przeciwko Francji w roku 1940. Hitler również zakazał dalekiego odwrotu spod Moskwy w roku 1941, co było korzystne. I wreszcie, chociaż niemieccy generałowie przez całą wojnę i zwłaszcza po wojnie próbowali przedstawiać go jako człowieka niezdolnego do wydania rozkazu do odwrotu, Hitler przez całą wojnę, a właściwie przez kilka lat tej wojny, do pewnego momentu zgadzał się na szerokie odwroty swoich marszałków. Na przykład wycofanie Mansteina, jego wojsk ze wschodniej Ukrainy w roku 1943, odwrót z Francji w sierpniu 1944 roku, odwrót z Bałkanów jesienią 1944 roku. Można podać wiele takich przykładów.